Siemanko, siemanko, dzisiaj kolejny filmik z łowienia brainrotów w steal a brainrot. Oczywiście gramy na moim private. Dobra. Pierwszy zarzut. Zobaczymy, co wyleci. Dobra. Już klikamy. Orcalelita może być fajne, moim zdaniem. Nie najgorsze, już za 13 minut się kończy. Bo to tylko trwa 15 minut, ale jest to 45 minut ten event złowienia. I można też zakręcić kółkiem radioaktywnym, więc my za chwilę pójdziemy już po tym złowieniu. Tralalelo, dobra. Dobra, idziemy obrócić. Zaznaczam szybki obrót i obracam. Dobra. I już. I zobaczcie. I wchodzimy i sprzedajemy teraz Tralalelo, bo on mi jest potrzebny mojemu bratu do Rebirtha, ale ja mam już dla niego drugiego, więc jednego sprzedajemy. Orcalelitę też. Albo nie, Orcalelita niech zostanie może. I łowimy. Co wypadnie. Dzisiaj chcemy, naszym celem jest złowienie jakiegoś radioaktywnego brainrota. Kraboli Montera. Dobra, ja dzisiaj chcę właśnie. Tutaj nie zwracajcie uwagi, bo tutaj mój brat przenosi brainroty, bo robi sobie rebirtha, a ma dwa konta, więc nie chce stracić jakoś brainrotu, więc wiecie. Co to? Orcalelita w goldzie. Szkoda, że nie radioaktywny, bo przypominam, my w dzisiejszym odcinku polujemy na radioaktywnego. Jest radioaktywny, ale Tripitropi, więc sprzedajemy, bo mi się nie przyda, bo to jest słaby brainrot. No radioaktywny tutaj 128 na sekundę. Trafiliśmy, ale polujemy jeszcze, bo chcemy lepszego. Ojejku, co tu się stało? Co ja zrobiłem? Czekajcie, bo ja gram na telefonie i nie da się zrobić kamerki. <laughs> Widzieliście, jak spadłem? Czekajcie, ja muszę wyjść muszę opuścić, ponieważ Gram na telefonie i nie da się naprawić kamerki. Ja gram na telefonie i bardzo trudno jest naprawić kamerkę, ale już jesteśmy i łowimy. A, mam twój dom, mój dom jest pełny, to co tu sprzedamy? Na pewno Kraboli Montera. A, mieliśmy tego Tripitropy sprzedać jeszcze. Zobaczymy, czy dzisiaj nam się uda radioaktywnego brainrota. Mam nadzieję, że tak. Możemy też, może wyjdzie jakiś z linii, wiecie. Ale raczej... Gdzie jest ten Tripitropy? Nie wiem. Gdzie on jest? Ja już go sprzedałem? Przecież go jeszcze nie sprzedawałem. Nie wiem. Czy ja ślepy jestem, czy co? Jejku. Na dole? No, nie ma. Dobra, to łowimy. Zobaczymy, może coś fajnego wpadnie. Dobra. O, radioaktywny idzie, bo na Kambalabu, ale to jest słabe, więc mi nie przyda się. Belga, Belguła to mam już, to sprzedaję. Dobra. Zobaczymy, czy coś wypadnie. Kalelitas też sprzedajemy. I ogólnie przepraszam, że ostatnio nie było filmików, ale nie miałem czasu, więc sorki. No ale jak widzicie, nie mogłem, bo miałem bardzo mało czasu, ale teraz już będą regularnie filmiki, mam nadzieję. Kalelo to mi nie jest potrzebne, bo już mam. Oby jakiś radioaktywny wypadł. Dobra. Może pójdziemy gdzieś na koniec mapki, tam złowimy. Hop, hop. Dobra, tutaj. O nie, niechcąco to postawiłem. Dobra, tutaj łowimy, zobaczymy.
Tripi, tropi, tropa, tripa. Nie jest mi potrzebny tak naprawdę. Więc sprzedamy. Polujemy na radioaktywnego. Oczywiście mieliśmy już, tak jak mówiłem, chyba Trulimelutricina to była, ale to jest słaby brainrot, więc polujemy na jeszcze lepszego radioaktywnego. I zapomniałem powiedzieć. I przypominam, bo w każdym filmiku mówię, jest konkurs. Już wam pokazuję. O tego radioaktywnego Toto Sahura. 19,1 miliona na sekundę. Wystarczy, że napiszecie w komentarzu Timber Goat. Na 1000 subskrypcji będzie konkurs. Będziemy w wielkim słoju losować wszystko i ten, kto wygra, dostaje go. Nie wiem jeszcze, czy dodam go na swojego prywata i mi weźmie i go szybko wyrzucę wtedy. Jeszcze nie wiem, ale mam jeszcze dużo czasu do zastanowienia, bo jeszcze trochę brakuje do 1000 subskrypcji, więc wiecie. No słaby tryb tropi. Idziemy od razu sprzedać. Bo wiecie, my polujemy dzisiaj na radioaktywnego jakiegoś dobrego brainrota. No takiego, żeby było przynajmniej 1000, żeby zarabiał przynajmniej 100 tysięcy na sekundę. Coś takiego, żeby było przynajmniej. No myślę, że nam się uda. Tralalita mi niepotrzebna. Łowimy. Dobra. To jest mój skinek tutaj. Tralalel w diamondzie. Dobra, sprzedajemy tralalelitę jedną. Znaczy tralalelitę, tak. Dobra. Co wpadnie? Znowu <laughs> przypominam, że polujemy radioaktywnego brainrota, jak ktoś nie ogląda od początku, tylko jakoś w połowie czy coś takiego dołączy, to będę... No znowu tralalelita. Dobra, zobaczcie, sprzedałem teraz tralalelitę, to teraz sprzedaję orka lelitę. <laughs> Dobra, a może w bazie złowimy. Dobra. Zobaczymy, jak tam pójdzie.
Belga, belguła. Sprzedajemy, bo po co mi to? Teraz pochodzimy po mapce, zobaczymy, co tutaj mój brat działa, bo robi sobie rebirfa i chyba no, tak przekłada te no brainroty. Dobra. Teraz zbierzemy sobie kaskę. Hop, hop i hop. Wchodzimy tutaj. Jeszcze tutaj zbierzemy. Jeszcze mam na górze brainrot 2. To zbiorę kasę. Dobra. Znowu łowimy. Zobaczymy, co wypadnie. Dobra. Zobaczcie na mojego brata bazę. On tutaj ma same radioaktywne. Nie wiem, czy tamte wszystkie posprzedawał. Ja tu mam chyba tylko 4 <laughs> radioaktywne, więc aż się wstydzę. I wpiszcie oczywiście w komentarzach, ile wy macie radioaktywnych. Nie wstydźcie się, nikt się z was nie będzie śmiał. Dobra, a może tutaj, ten tutaj złowię. Dobra. No, słaby bandita finita. Idziemy od razu sprzedać. O, Cocofanto Elefanto. Nie jest mi potrzebny, bo mam już jednego. I on jest słaby, szczerze mówiąc. I no i nie jest mi potrzebny. I jest słaby, więc nie kupuję. Dobra. Łowimy znowu.
No nie, znowu słaby Trulicina. Dobra, znowu próbujemy. Jeszcze zamkniemy sobie bazę. O! W bazie spróbujemy swojej. Słabe, bardzo słabe. 1,2 tysiąca. Sprzedajemy <laughs> oczywiście. Dobra. Byk, byku, <laughs> znowu sprzedaj. Znowu będziemy sprzedawać. No i koniec łowienia. No i nie udało nam się niestety złowić radioaktywnego brainrota, ale w kolejnym odcinku próbujemy, więc oglądajcie i narka ode mnie to wszystko.